Witam wszystkich oglądających. Dzisiaj to z samego rana słońce wzeszło, koło szóstej. Jesteśmy we dwóch dzisiaj. No i taki ciekawostka, bo kolega sobie kupił takie coś, cewka trzynastka. No i ponoć bardzo dobrze wyciąga wszystko głęboko. Pokazuje. Dobra, do pierwszego dołka w takim razie. No jest pierwszy dołek. No i zobaczcie, jak zwykle digerem, bo inaczej by się nie dało. Spod tutaj przy korzeniach. No i jest, jest dupka od Brenneki. Stara. No napisy są tak jak widać kiepskim, trochę patynka. Dobra, lecimy dalej. Jest następny dołek. I tak jak widzicie w takich jagodzinach, ale tutaj to będą pociski. I ten też jest praktycznie cały, cały pocisk niewystrzelony, mauzerowski. No, co to prawda to tak kiepsko widać na tym, no co to jest, ale, ale jest mauser. Także tutaj to się działo. Do następnego dołeczka. Tam kolega ostro ryje. No i są dwa dołki i dwie łuski. Dwie łuski od Mosina. Chyba trzynasty rok. To tutaj będą wszędzie. Bo tu chyba nieźle musieli się naparzać. Będzie dzisiaj to łuskowo, podejrzewam, ale no zobaczymy dalej.
I tak będzie w kółko chyba cały czas. Zobaczymy dalej co w tym lesie, ale znowuż Mosin. Tyle odszedłem i Mosin, Mosin, już czwarta. Zobaczymy dalej. Także możemy powiedzieć, że jesteśmy tutaj w lesie działań pierwszej wojny światowej. Nie wiem, czy to były stanowiska, czy po prostu był atak armii rosyjskiej i oczywiście Cesarstwa Niemiec, czy Niemie-, Niemiec oczywiście, Prus, Prus, Niemiec, niemieckiej armii. Niezbity cały Mosin. Dobra, do następnego. Oj. Jest dołek, dołek, jest coś normalnie to. A wiecie co, co jest? Znowuż jest spód od Brenneki. Szesnastka i Warszawska Spółka Myśliwska. Oczywiście mosiężne, nie aluminiowe. Nabój. Dobra, następnego. Tą ścieżką idziemy. Jest czubek. Czubek, czubek. Od Mosina. <clears throat> Na drodze. Jest jakiś kawałek czegoś. Aluminium. Dobra. I jakieś coś od czegoś. Kawał aluminium.
Dobra, do następnego. I pierwszy Denarius Pospolitus. O. Denarius Pospolitus. Aluminius. <laughs> Dobra. Jest pierwsza moneta, słuchajcie. Już pokazuję. Jest to dwa grosze. Współczesne. A rocznik dwa tysiące ósmy. Pozdrawiamy. Do następnego. Jest coś takiego, łuska. Mała. Mała łuska. Takie ma, jakby to było ślepak albo... No nie wiem, co to, co to jest. trzydzieści trzy. To chyba to... No ale od pepeszy to chyba nie jest. To jest coś innego. Dobra, do następnego. No i jest łódka od naboi. Tylko chyba ułamana czy coś, bo taka krótka. Chociaż ona chyba od jakichś takich małych naboi. Krótka dlatego taka jest. No pewnie tak. Od jakichś takich małych naboi do magazynka. Do następnego. O. Jest w całości. O. Następna cewka idzie. Wykrywka. Ale już tu nie dojdzie, bo zakłócenia są. U mnie nie ma, ale... <laughs> No. pięćdziesiąt groszy, czterdziesty dziewiąty rok. Także pozdrawiamy czterdziesty dziewiąty. I czubek, czubek. Następny. I na polanie. No. I trafiła się zębatka. Taka zębatka zegarowa. Dosyć ciekawa. Czy to była oś na tym? Tylko urwana. Skorodowana znaczy się. O, tu jest zębatka. No, taka ciekawa dosyć ta zębatka. Dobra. Do następnego. I kawałek łyżki aluminiowej. I słuchajcie, jest dołek w tej trawie, to kopać to jest ciężko, ale jest moneta duża. Jest to chyba nowotko. To poczekajcie, wyczyszczę go dobrze. Jest to dwadzieścia złotych z nowotko. Ale jeszcze poczekajcie, przeczyszczę lekko. I słuchajcie, po czyszczeniu to jeszcze gorzej to widać. No ale jest to ewidentnie siedemdziesiąty czwarty rok. O Jezu, ale nogi bolą. Starość, nie radość. siedemdziesiąty czwarty. Rzeczpospolita Ludowa. Marceli Nowotko. Dobra, do następnego. Nie wiem, czy nie będziemy już kończyć. O, no i zobaczcie, no to cały urobek dzisiejszy.
Kurwa latać.
Trzy monety, tak jak było na filmie. Dwie te od Breneki, tu jakaś tam zegarowa zębatka, śmieci, druty, no i łuski.
Dwie łódki, czubki. Tam już nie będę pokazywał, czub, czubków też tam trochę było. W torbie są. I w drugiej chyba jeszcze. No i to wszystko dzisiaj, bo to już jest po prostu tak, powiem szczerze, męczące kopać cały czas tylko łódki. Dobra, do następnego razu w takim razie. I co, tam, tam gdzieś uderzyć można, mówisz?
No tam, no. Tam, gdzie ten las, no.
Tam na wprost. Aha. I słuchajcie, jesteśmy na takiej łączce znowuż. Drugiej. Dołek. A z dołka co wyszło? Odznaka. Przodujący kolejarz. P R L. No jest tu urwane śruba z nakrętką. Pozostało się tylko sama odznaka. Ciekawostka, kurde. Nie trafiłem jeszcze takiej nigdy. Dobra, do następnego. Zobaczcie, dołek. I dawno żelastwa nie było. Wyciągnąłem takiej głębokości. Powyżej sztycha. Coś takiego, nie wiem od czego to jest. Od jakiegoś postronku czy coś. Coś takiego. O. Nie wiem co to jest, ale coś od czegoś. Dobra, do następnego. Jak zwykle nie ma wyjścia bez <laughs> bez, bez, bez czego? Bez tego. Krem Nivea. Nivea, Nivea. Dobra, do następnego. Słuchajcie, no takiego rzeczy jeszcze to nie kopałem nigdy. Spójrzcie na to, co to jest.
Dzisiaj to wyraźny P R L. Ale no nie wiem, aluminiowy kątomierz z linijeczką. Tak jak się chodziło do szkoły, takie były w piórniczku. Miałem taki, miałem sam, tylko że ja to już miałem plastikowe, nie aluminiowe. Także <laughs> następny strzał, <laughs> powiem szczerze, niesamowity. Dobra, do następnego. No i jest łyżka aluminiowa, czy pół łyżki, znaczy się pół łyżki, część. No tu nie wiem, czy Lublana, czy nie, to jak to się nazywało? Jakiś jest znak menniczy producenta. To zaraz pokażę, jaki to znak. Albo W, albo M. Coś takiego. Dobra, do następnego. Wyrobił to wyrobił, to i tak dół, dół wykopał. I znowuż następny kawałek łyżki aluminiowej. Sam P R L. Z napisem aluminium. A ziemia jest taka kwaśna tutaj, że ją zżarło. I zobaczcie to, co tu jest. To jest tutaj od góry flaga polska, czyli produkt polski. I napis Kama, margaryna. No już takich nie ma. Oczywiście była taka reklama, taki aktor reklamował tą Kamę, który, który no, że będzie miał serce jak dzwona, na zawał chyba zmarł czy coś tam, tylko taka historia była. Dobra. O, i to będzie już ostatni naprawdę dołek. Łyżeczka nierdzewna, sowiecka, z nierdzewnej stali łyżka. Z takim oto wzorkiem. Coś nie chcę wyostrzyć. O, zobaczcie, jaki ładny wzorek. I napis, napis nierdzewna.
No, z takiego dołeczka. To będzie ostatnia, już ostatni dołek i ostatni fant dzisiejszego dnia, naprawdę. Do następnego spotkania.